Najszybsze transfery w supercenach gwarantuje Econet, główny sponsor naszej telewizji. Zadzwoń i sprawdź 74 842 20 20. Tym razem odwiedziliśmy siedzibę Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury w dzielnicy Biały Kamień, aby podejrzeć, jak przebiegają warsztaty pod tytułem Lato w Teatrze. Zobaczmy, na czym to polega.
Spotykamy się każdego dnia, tutaj pracujemy w podzespołach, jesteśmy podzieleni na kilka grup. Tutaj Państwo mają okazję oglądać grupę scenograficzną, która przygotowuje obecnie już w tej chwili scenografię. Wcześniej robiliśmy plakaty we własnym zakresie, także myślę, że wszyscy się tutaj świetnie bawią. Obecnie koleżanki pracują nad scenografią, kostiumami, robią aranżację całej scenerii, ponieważ odbędą się dwa spektakle, jeden w plenerze, drugi tutaj w ośrodku kultury. Są różnego rodzaju wyzwania, spotkania właśnie i z naturą, i ze sceną.
W jakim celu odbywają się te warsztaty?
Po to, żeby młodzież poznała tajniki pracy teatru, zapoznała się z warsztatem jakby od kuchni. Poza tym myślę, że w trakcie wakacji mile jest to fajny czas na spędzenie kilku fajnych dni.
Skąd dowiedziałaś się o warsztatach?
Z plakatów, które wisiały w mieście, w autobusach, ze strony internetowej.
Czy praca jest stresująca?
Znaczy jest luźno, nie ma jakiegoś stresu, napięcia, nie wiem, w takiej właśnie luźnej, zabawnej atmosferze. Tworzyliśmy plakaty ręcznie, żeby nie było. 60 plakatów, także to było wyzwanie. Czyli projekt plakatu, wykonanie, scenografia, kostiumy do dwóch spektakli. Także było trochę roboty.
Nadążacie ze wszystkim, nie brakuje wam czasu?
Znaczy plakaty generalnie nam zabrały w ogóle tydzień, więc teraz wszystko robimy na szybko.
Na warsztatach młodzież tworzyła rekwizyty do przedstawienia pod tytułem Teatr Podniebny, które odbyło się w dwóch częściach. Część pierwsza w Starej Kopalni, część druga odbyła się w tutejszym Woku.